Witam, JanuszNSG po tej stronie. Miałem nadzieję, że będzie gotowy kolejny epizod w rękawiczkach. Niestety pojawiły się kolejne problemy natury technicznej. Zobaczymy, jak szybko dotrą wymagane elementy, ale mam cichą nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu uda się resztę materiału nagrać, a może nawet zrobić coś na żywo, ale to się zobaczy. A tak w międzyczasie kolejna prezentacja modelu, a raczej modeli. Mieliśmy Focke-Wulfa Fw 190D-15, potem Tempesta, niejako naturalnego przeciwnika. Z tym, że Tempesty nie walczyły z wersją D15, bo nie była ona seryjnie produkowana. Dla pilotów Tempestów, zwłaszcza tych uskuteczniających taktykę Rat Scramble, czyli przechwytywanie powracających z misji odrzutowych Messerschmittów Me-262, przeciwnikiem były wersje D9 i D11 Dory. Zwłaszcza takie jak w tym oto zestawie. Platzschutzstaffel, czyli eskadra obronna lotniska JV-44, 2 w 1, Fw 190D9 i D11. Wydanym przez IBG Models pod numerem katalogowym 72549. I mimo iż nie jest to najnowszy model, powinien być jeszcze dostępny. Obejrzymy zawartość pudełka, ale tym razem naprawdę pokrótce. Głównie dlatego, że większość ramek, a nawet samej instrukcji już widzieliśmy. Wszystkie pominięte tu ramki oraz dokładnie instrukcję montażu, kartka po kartce, można zobaczyć w części poświęconej D15. Link powinien być widoczny u góry po prawej stronie ekranu. Będzie też na ekranie końcowym. Co mamy wewnątrz? Dosłownie tonę metryczną plastiku. Mimo iż mamy tu powiększone pudełko, to zawartość ledwie się mieści. Tu mamy dwie ramki A, które pomijamy. Podobnie jak dwie ramki B. Są identyczne dla wszystkich wersji FW190D wydanych przez IBG, a nawet występują w modelu z wózkiem i silnikiem Jumo. Dwie ramki Z z repliką silnika Jumo 213. Tę nawet porównywaliśmy z ramką zawierającą replikę silnika DB. Para ramek Y z przezroczystego plastiku, też identyczna dla wszystkich DOR. Ramki J z górnymi powierzchniami płata też widzieliśmy, ale to połączone jest z inną wersją powierzchni dolnych, więc na nią zerkniemy raz jeszcze. Ramka T też była, tylko tam wykorzystywaliśmy inną część. Mamy też taką samą blaszkę fototrawioną w tym zestawie razy dwa. Podobnie jak identyczne arkusze z kalkomaniami zawierającymi detale i napisy eksploatacyjne. Ale pozostałe elementy, tak jak i ten wielki arkusz ze specyficznymi dla zestawu kalkami, obejrzymy dokładniej. Na początek dwie ramki E i G. Na nich mamy połówki kadłubów odpowiednio do wersji D9 i D11. Ta druga razem z wlotem powietrza. Obie oczywiście mają wloty powietrza po prawej stronie, w obu wersjach wykorzystywane były silniki Jumo.
Ramki JK oraz R i S, wszystko to części do wersji D9. Jak wspomniałem, ramka J jest identyczna jak ta w przypadku D15, ale tu dolne powierzchnie skrzydeł znajdują się na ramce K, razem z kolejnym wlotem powietrza, wersją śmigła i górną częścią przodu kadłuba. Górnych części dziobu mamy aż trzy wersje, pozostałe na ramkach R i S właśnie. Do D9 mamy trzy malowania i w każdym z nich powinniśmy użyć innej wersji. Skrajna dokładność, bo naprawdę ciężko je odróżnić. I ostatnie trzy ramki do zaprezentowania. M, N i T. Tym razem wszystkie do wersji D11. Na nich mamy kompletny płat z dodatkowym uzbrojeniem w skrzydłach, kolejne wersje śmigieł, a także wyrzutnie rakiet niekierowanych, niewykorzystywane w tym zestawie. Ramka T była w zestawie z D15, ale tym razem używamy dolnej części. Jest to górna część dziobu, tym razem nie jak w D9, bez uzbrojenia. To tyle specyficznego dla tego pudełka plastiku. Instrukcja dość gruba, dlatego że podzielona jest niejako na dwie części. Na początek mamy rys historyczny po angielsku i po polsku, generalnie Fw 190 w wersji D. Dalej listę kalkomanii i barw, a na dole legendę w wersji starszej, czyli wariację na temat trójkątów. Wiem, że narzekam na to za każdym razem. Lista ramek dla wersji FW190D9, a na kolejnej stronie do wersji D11. Na każdej ze stron osobno wymieniona jest blaszka fotograwiona, ale są one identyczne. Malowanie detali i silników, osobno dla obu wersji. Silnik ten sam, ale różnią się łożem. Mamy nawet naklejki z numerami seryjnymi, z 4 do wyboru. Trzeba będzie coś wymyśleć z mocowaniem tych górnych pokryw, bo szkoda takie detale chować. A dodatkowo w wersji D9 pod tymi panelami mamy też imitację uzbrojenia. Tu kończy się część wspólna instrukcji. Rozpoczynają się dwie części z rozpisaniem krok po kroku instrukcji montażu osobno dla D9 i dla D11. Każda zakończona własnym schematem mocowania anteny, rozmieszczenia napisów eksploatacyjnych i malowaniami. Kroki bardzo dokładnie i czytelnie rozpisane. W niektórych miejscach mamy adnotacje dotyczące różnic pomiędzy konkretnymi płatowcami. Wspomniane już schematy dotyczące anteny i napisów i malowania. Mamy trzy, praktycznie identyczne. Ale wynika to oczywiście ze specyfiki zestawu. Wszystkie malowania, i te trzy dla D9 i dwa dla D11, pochodzą z tej samej jednostki, JV-44. Wszystkie bardzo podobne, włącznie z żółtym wierzchołkiem kołpaka, godłem jednostki w postaci czarno-białej szachownicy w czerwonym okręgu i czerwonymi w białe paski powierzchniami dolnymi. Dość kontrowersyjne wydawałoby się rozwiązanie jak na kamuflaż. Ale w przypadku tej jednostki, a było to dla nich charakterystyczne malowanie, miało ono jak najbardziej uzasadnienie.
Maszyny te miały pilnować lotniska, z którego operowały Messerschmitty Me-262 z JV-44. Latały więc w jego okolicy, w tej samej okolicy, w której Niemcy rozmieścili bardzo wiele dział przeciwlotniczych, mających dokładnie takie same zadanie – bronić odrzutowców przed śmigłowymi myśliwcami. A skoro Fw 190D był samolotem śmigłowym, takie jaskrawe malowanie mogło pomóc celowniczemu działa przeciwlotniczego podjąć właściwą decyzję, czy naciskać spust, gdy zobaczył sylwetkę samolotu w celowniku. Takie ubarwienie spowodowało, że już po wojnie przylgnęło do tego oddziału przezwisko Eskadra Papug. Troszkę poszczególne maszyny się jednak różnią. Choćby tym, że niemal każda miała na boku kadłuba pod kabiną inskrypcję latającego na niej pilota. Nie będę próbował wymówić ich w oryginale, postarałem się przy wsparciu mocy internetu je przetłumaczyć. I tak, pierwsza maszyna D9 to czerwona jedynka, na której latał porucznik Heinz Sachsenberg. Mam nadzieję, że bardzo nie przekręcam. I tu mamy inskrypcję. Sprzedaj to razem z moją szatą, pójdę do nieba. Nie wiem, czy to cytat, czy przysłowie. Przy tym malowaniu popatrzymy także na kalkomanię. Jak widać komplety oznaczeń, włącznie z małym uzupełnieniem. Wszystkie te indywidualne napisy, czy choćby te białe paski na dole powierzchni. Ale przyznaję, że ja zaryzykuję z maskowaniem i malowaniem. Maskowanie zawsze można powtórzyć, nałożenie kalek czasami niekoniecznie. Do tego malowania mamy tu jeszcze srebrne kalkomanie, obrazujące różne zużycie farb na tylnej części osłony kabiny. Dwa do wyboru, zależnie od stanu. No tak, niezłe te detale. Idziemy dalej. Drugie malowanie. Latał na niej Waldemar Wupke, a napis to w imieniu Reichsbahn. Kolei? Może ktoś wie, czy mu naprawdę chodziło o koleje Rzeszy? Oczywiście mówię o pociągach, a nie o kolejach historii na przykład. Trzeci i ostatni schemat dla D9 to czerwona trzynastka, pilot Klaus Faber, a motto: musi wejść, nawet jeśli oboje będziemy płakać. Chyba co najmniej dwuznaczne. Instrukcje, jak wspomniałem, niemal identyczne. Przejdziemy więc od razu do malowań D11. Pierwsze to czerwona dwójka z białą opaską przed ogonem. I była to prawdopodobnie maszyna rezerwowa, jako że zdjęcia historyczne potwierdzają, że nie miała inskrypcji. Ostatnie malowanie, czerwona czwórka, pilot Karl-Heinz Hoffmann i tekst brzmiący: następny pan, ta sama pani. Ciekawe, o kogo chodziło. To tyle, jeśli chodzi o zawartość pudełka. Miało być krótko, a okazało się, że jest tego sporo.
A teraz jeszcze trochę historii. Skąd ów eksperymentalny dywizjon się wziął i czego broniła eskadra Papug. Za tło posłuży nam, jak zwykle ostatnio War Thunder i latanie za wirtualnymi sterami Fw-190D-9, oczywiście w odpowiednim malowaniu. Czerwona trzynastka z JV-44. A wstawkę historyczną rozpoczniemy od postaci niemieckiego generała lotnictwa i asa o trzech imionach. Adolfa Józefa Ferdynanda Gallanda. Opowiem o jego historii i trochę o okolicznościach, które doprowadziły do powstania eksperymentalnej jednostki JV-44 pod jego dowództwem. Zanim został nielotnym generałem i dowódcą lotnictwa myśliwskiego, był pilotem. Na początku, w okresie wojny domowej w Hiszpanii i Legionu Kondor, potem w kampanii wrześniowej i na zachodzie walczył w jednostkach wsparcia lotniczego. W 1941 dostał zgodę na przeniesienie do jednostki myśliwskiej. W całej swej karierze wykonał ponad 700 lotów bojowych i przypisuje mu się 104 zwycięstwa powietrzne. Choć ja zawsze miałem problem z tym niemieckim liczeniem zwycięstwa kontra zestrzelenia, to jest to znaczna liczba. Historia jego służby to materiał na kilka odcinków, ale tu interesuje nas koniec wojny. Z tego punktu widzenia ważne jest to, że w listopadzie 1941 roku, po śmierci w wypadku lotniczym Wernera Möldersa, został mianowany generalnym inspektorem lotnictwa myśliwskiego. Tu, mimo iż nawet po wojnie przyznał się do popełnionych błędów, dobrze sobie radził. Choć na tym stanowisku nie wolno było mu już brać udziału w lotach bojowych. Ale sporo zaczęło się zmieniać w 1943 roku, gdy Göring szukał kozła ofiarnego. Oczywiście Göring to dowódca całego Luftwaffe i ten, który w 1939 roku, mówiąc o sile Luftwaffe i obronie Zagłębia Ruhry, stwierdził: żaden wrogi bombowiec nie dotrze do Ruhry. Jeśli jeden dotrze do Ruhry, nie nazywam się Göring, możecie do mnie mówić Meyer. Taki przytyk do niemieckiego Kowalskiego. W 1943 roku nie jeden, a setki bombowców za dnia i w nocy docierały do wszystkich miast i fabryk w zasięgu, nie tylko do Ruhry. Skoro Göring tracił wpływy, bo jak twierdził jego Luftwaffe nie dawała rady, trzeba było znaleźć winnego. Oczywiście, jeśli wrogie bombowce latają nad głowami, to znaczy, że własne myśliwce się nie spisują. A kto za to odpowiada? Dowódca lotnictwa myśliwskiego, Galland. Galland zdawał sobie sprawę, że alianci mają przewagę nawet 1 do 8 w stosunku do jego myśliwców. W 1944 roku zaczął realizować plan polegający na stworzeniu olbrzymiego zgrupowania myśliwskiego, liczącego nawet 2000 maszyn, i atak taką siłą na alianckie bombowce. Szacowano, że uda się zestrzelić 400-500 alianckich bombowców przy stratach własnych 400 maszyn i około 150 pilotów. Przy założeniu, że każdy aliancki bombowiec to nawet 10-osobowa załoga, która w najlepszym wypadku dostałaby się do niewoli, straty aliantów byłyby olbrzymie. Zapewne doprowadziłoby to do zawieszenia nalotów bombowych przynajmniej na jakiś czas.
Jednak zarówno Göring, jak i Hitler nie popierali tego planu. Dywizjony myśliwskie zostały przekierowane do zadań związanych ze wsparciem wojsk lądowych w operacji Bodenplatte, a sam Galland zdymisjonowany i zastąpiony przez Gordona Goloba. Popierany przez Göringa Golob doniósł na Gallanda, którego nie lubił, nawet Himmlerowi. To ten od SS, drugi człowiek w Rzeszy. Gallandem zaczęło interesować się SS i Gestapo. Praktycznie znalazł się w areszcie domowym. Cała sytuacja z dymisją i dochodzeniem nie spodobała się gronu zasłużonych pilotów myśliwskich Luftwaffe i otwarcie opowiedzieli się po stronie Gallanda przeciw nowemu dowództwu. Zatem oni też znaleźli się pod lupą SS i Gestapo. Jednak tym razem ponownie w sprawy wmieszał się Hitler i kazał zakończyć całe to szaleństwo. Gallandowi złożono więc propozycję, aby utworzył własny dywizjon myśliwski, gdzie będzie mógł wykazać skuteczność bardzo przez niego lubianych odrzutowych Me-262 przeciw bombowcom. I tak powstał JV-44 pod dowództwem Gallanda, nie podlegający Golobowi. Służyli tam najlepsi piloci, dobrani osobiście przez Gallanda, który cieszył się dużą popularnością wśród lotników. Zresztą formacja jest czasem nazywana cyrkiem Gallanda. Jednostka uzyskała całkiem niezłe wyniki, jak na okres, w którym przyszło jej walczyć. Stosunek zwycięstw do strat wynosił 4 do 1. Jako dowódca Galland miał zakaz wykonywania lotów bojowych, ale zakaz ten łamał. I ponoć już latając w JV-44 na Focke-Wulfie 190D zestrzelił 3 alianckie bombowce. A prezentowany dziś zestaw pozwala na zbudowanie replik dwóch maszyn służących w eskadrze osłaniającej powracające z misji samoloty tego dywizjonu. To tyle w dzisiejszej prezentacji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za dotychczasowe wsparcie kanału, poświęcony czas i oczywiście proszę o subskrypcję i polubienia. Piszcie także proszę, co chcielibyście jeszcze zobaczyć albo usłyszeć. Do następnego.